Więc jest taka sytuacja, że zaprosiłem żonę na herbatę.
Piękne okoliczności przyrody.
W pięknych okolicznościach przyrody. Żona sama tą herbatę robi. Już wiemy, że ta piękna pogoda się nie zmieni. Ale i tak jesteśmy w Thorsmork i ono jest piękne. No. Najlepsze jest to, najlepsze jest to, że to faktycznie wygląda jak burza piaskowa, pyłowa. Nigdy bym się nie spodziewał, że trafię na to zjawisko w Islandii. Naturalne. Co powoduje, że te góry wyglądają mroczno, tak mordorowo i upiornie i wcale nie jest zielono. Nawet jak jest piękna pogoda, bo jest czyściutkie niebo, nie ma ani jednej chmurki. Nie uwierzycie w to. Nie ma ani jednej chmurki, prawda Basia?
Prawda.
Basia potwierdza.
Potwierdzam.
Ani jednej chmurki.
Tam jest chmurka, ale mała.
Oj, tam taka chmurka, żadna chmurka. Kłamie. <laughs> Nie ma ani jednej chmurki, a za to ten pył daje tak okrutnie, że na dwieście metrów widać, że już jest tak lekko, jak kurwa się czuję trochę znowu jak w Bełchatowie. Tylko tym razem jakby był smog, nie? Trochę. Pani nam powiedziała, że jest hikers, albo przynajmniej nie wygląda. Wyglądamy na totalnych randomów, Barbara.
Ale zrobimy swoje dwadzieścia kilometrów, tak czy inaczej.
Ale zrobimy swoje dwadzieścia kilometrów, mamy na to pomysł. Jeszcze jutro rano mamy u pani potwierdzić, jaką trasą idziemy. Cat Spine nie odpuszczamy, Godaland zaliczamy, czyli Godaland, uwaga, miejsce, w którym Floki rozmawiał z bogami. Jutro tam będziemy. Tak, Barbara? Tak. A tymczasem będzie Lipton z gorzką czekoladą, patrzenie na rzekę i ogólnie chillaucik, tak jak wczoraj. Musimy dać odpocząć nóżkom Andrzejkowi.
Chciałam kupić sobie piwko, ale pan z pełnym dezaprobatą na mnie spojrzał.
Tak, spojrzał na Basieńkę.
Powiedział, że w tym miejscu alkoholu nie sprzedajemy.
Oj, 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 tak sobie pomyślałem, o kurwa.
A w każdym schronisku mają piwko dwa procent, no.
I ja nie proponowałem. Nie proponowałem. A tutaj po prostu zaszła taka sytuacja, że Basia poprosiła o piwko, a pan kurwa popatrzył, no alkohol.
Sklep mają, no.
Alkoholiki. No w sklepie są różne rzeczy, no skarpetki można tu kupić. To jest w ogóle czad. Można też kupić butle, można kupić puszkę coli za trzysta koron, czyli trzysta koron ile, czekaj, trzysta koron ile to jest dycha?
A w pozostałych schroniskach można było kupić piwko i kole i nic więcej.
Puszkę coli za dychę.
Wszystko, no.
Kurwa. Wiadomo, nie? Kto bogatemu zabroni? Tak czy inaczej, patrzcie, kurwa, no pięknie tu jest, Barbara. Jak tu jest pięknie, patrz.
No jest.
Zrobię fotę, bo jest pięknie.
Kurwa. Andrzej Umi.